Witajcie. Na zajęciach z ruchomości kręgosłupa będziemy uruchamiać y, kręgosłup w różnych rotacjach. Y, Zaczniemy od prostego ćwiczenia, czyli pochylamy głowę na bok i robimy tak, takie ruchy, jakbyśmy kiwały na zgodę. Mhm, możecie przymknąć oczy, parę razy zrobić na jedną stronę i nie. Możecie słuchać, słyszeć w swojej głowie trzaski. I na drugą stronę. Przechylamy na drugą stronę, robimy tak. I nie. Powtarzamy te ćwiczenia codziennie. Jutro zrobimy te same ćwiczenia i dodamy jeszcze jedno ćwiczenie. I tak systematycznie będziemy dodawać po jednym ćwiczeniu codziennie, aż dojdziemy do siedemnastu. Zapraszam.